Dzień dobry panu. Dawid Wójcik, mam pytanie, bo mam cały czas wyskakuje mi na programie antywirusowym dla was wirus jakiś i weszłem w Google Chrome i to jest na Google Chrome, ale jak usunę ten folder, to całkowicie usunę wyszukiwarkę. Musiałem to przywrócić z kosza, bo nie dało się, wyszukiwarka pokazywała, że jest usunięta. Ten plik usunąłem, ten folder, to automatycznie wyszukiwarka też się usunęła i cały czas wyskakuje mi ten sam komunikat, że jest wirus na... Wirus jest na dysku C, dysk C, program files, wyszukiwarka Google Chrome, ukośnik C, C, H, R, O, M, T. I jak usunę ten folder, to automatycznie usuwa się też wyszukiwarka. I co mam teraz zrobić? Tak, ale ja mam tam wszystkie hasła zapisane. Jak teraz usunę wyszukiwarkę i znowu ją zainstaluję, to usunie mi się wszystko z wyszukiwarki. To znaczy usunie mi się hasła, wszystkie hasła mi się usuną i usuną mi się loginy i hasła i strony internetowe. Strony internetowe mi się też usuną. I normalnie odinstalować i zainstalować wyszukiwarkę, tak? A mam pytanie do pana w sprawie laptopa. Ile trzeba, żeby takiego dobrego laptopa od pana, żeby pan mi załatwił laptopa? Do grania.
Przestań, to było nie męcz pana. Było malowane.
Około 6000, tak?
No, dawaj.
Rozumiem, dobra, to ja się jeszcze z tatą dogadam, zbiorę pieniądze i się skontaktuję z panem, dobrze? Dobrze, dziękuję, do widzenia.
Dlaczego mi nie dałeś?
6000 powiedział.
No, po co zawracasz dupę o laptopie?
6000 ponad. Kurwa, drogo, cholernie drogo u niego jest. Ja pierdolę, 6000 za laptopa, ja pierdolę, masakra. Drogie laptopy są, widzowie, 6000 taki laptop gamingowy. Taki laptop gamingowy, jak mówił mi informatyk z Łodzi, który mi naprawia komputery, pan, który mi naprawia komputery z informatykiem z Łodzi, to powiedział, że taki laptop dobry, taki dobry laptop w granicach 6000. 6000, widzowie. Tak mi teraz powiedział, słyszeliście?
Powiedział mi, że informatyk z Łodzi, taki pan, co naprawia mi komputer, powiedział, że taki dobry laptop w granicach 6 tysięcy, taki gamingowy laptop w granicach 6 tysięcy. W granicach 6 tysięcy taki laptop gamingowy. Laptop gamingowy. W granicach 6 tysięcy. W granicach 6 tysięcy, widzowie, to dużo. To taki laptop, widzowie, gamingowy w granicach 6 tysięcy. Laptop gamingowy w granicach 6 tysięcy. Masakra.